Cześć kochani, z tej strony Tomek i zapraszam Was na kolejną odsłonę Magii Excela. A dzisiaj zajmiemy się, zajmiemy się takimi czarami, że będziemy ukrywali i odkrywali arkusze, ale uwaga, nie w taki prosty sposób. Eee, każdy będzie mógł odkryć arkusze tylko te, do których ma dostęp. Eee, takie oto pytanie padło też na jednym z forów internetowych. W związku z tym postanowiłem rozwiązać to zagadnienie. No i zobaczmy, o co tutaj chodzi. No ja już może też odkryję. Zobaczcie, jesteśmy sobie tutaj w Excelu. A, odkryję jeszcze sobie arkusze. Ja mam takie gotowe makro do tego, żeby odkrywać. I zobaczcie, widzimy tylko teraz dwa arkusze. Start, tutaj gdzie byliśmy, oraz login. No właśnie, login, jak już sama nazwa może wskazywać, będzie służył do tego, żeby logować się. I zobaczcie, jeżeli ja tutaj mam listę wybioru, wyboru, ja wybiorę siebie Tomek Zarzyka i teraz wpiszę magiczne hasło jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, pyk, no to się nagle wyświetliła tutaj opis. Są, jest to opis, bo nawet niekoniecznie nazwy arkuszy, ale opis arkuszy, do których ja mam dostęp. No i teraz jeżeli mam wynagrodzenia, zobaczcie, zrobię sobie tak, otwórz arkusz i co się stało? Przeszedłem do arkusza wynagrodzenia. Jak sobie wrócę do menu, to co się dzieje? Arkusz znika, a ja w ten sposób mogę przechodzić do różnych arkuszy. I tu nawet taki trik, że gdyby ktoś był taki sprytny, że kliknie sobie tutaj login, to i tak tam ten arkusz no zniknie. Ok, jeżeli chcecie się dowiedzieć, jak to zostało zrobione, to oczywiście zapraszam na dalszy ciąg tego filmu. I oczywiście też, słuchajcie, krótka informacja taka parafialna, zaraz zobaczymy sobie tutaj, pokażę Wam właśnie tak. Na mojej stronie większość plików, które prezentuję, jest tutaj na mojej stronie zakładka Excel Coffee Room. Tutaj na początku, jak wejdziecie, będziecie widzieli opisy, w ogóle linki do filmów moich, także możecie sobie przejrzeć, jest już ich trochę, tu nie są wszystkie. I tu jest coś takiego jak baza plików X L S. Jeżeli wejdziecie sobie w tą bazę plików, ja już od razu wszedłem, ponieważ zapisałem hasło, a hasło otrzymacie po zapisie na tutaj na newsletter. Ja bardzo rzadko z tego korzystam, spokojnie, nie, nie martwcie się, nie spamuję. Zatem jeżeli ktoś chce otrzymać ten plik, jak i też wiele innych, no to zapraszam na moją stronę, a my tymczasem wracamy sobie do naszego pliku. Ja już w takim razie wylądowałem w swoim narożniku i od razu powiem, jakie dzisiaj techniki wykorzystamy. Oczywiście będzie V B A, bez tego nie da rady. Będą zdarzenia, bo zdarzenia uruchamiają nam właśnie tutaj nasze makra. Będzie filtr zaawansowany. Moim zdaniem bardzo ciekawa rzecz, filtr zaawansowany i tak dalej. I będzie taka właściwość very hidden dotycząca arkuszy. Very hidden. Ona pozwala na takie, można powiedzieć, silne ukrywanie arkuszy. No dobrze, Ja może nie będę w szczegółach omawiał po kolei kodu każdej linijki, ale powiem Wam generalnie, jaką zastosowałem koncepcję. Otóż ta koncepcja opiera się na tym, że mam kartotekę osób. Ona też podlega ukrywaniu, czyli jeżeli ja jestem Tomek Zarzyka, robię otwórz arkusz, to przechodzę sobie tutaj do mojego, słuchajcie, arkuszyka i zobaczcie, mam dwie tabele. Tu jest tabela osób i to jest bardzo prosty sposób zrobiony. Tomek Zarzyka, kod jeden dwa trzy cztery pięć, ma dostęp do arkusza o nazwie podatki i opis podatki. Czasami ten opis możecie zrobić inny i ta część jest wyświetlana potem w moim arkuszu login tutaj, tak? Natomiast to jest nazwa arkusza. Widzicie, tutaj jest arkusz podatki. Tutaj raczej unikam jakichś tam polskich liter, spacji i tak dalej. Jest jeszcze tutaj tabela osób, a ją właśnie wykorzystuję do tego, żeby budować listę wyboru. To tak przy okazji, jeżeli wejdziemy sobie, zaraz w dane chyba jest, nie, czy w, formuły, w formułach jest, definiuj nazwę, to może, może inaczej do menedżera nazw, to zobaczcie, że jest coś takiego jak L S T pracownicy tutaj, no nie, bo tu widzę jakieś jeszcze stare mam osoby. Mamy T B osoby tutaj, edycja. I teraz tutaj zobaczcie, jest przeniesienie T B osoby. Dzięki temu mam dynamiczne odwołanie się. Jeżeli dodam nowe osoby, to automatycznie ta lista mi się tutaj wybierze. I teraz tak, czyli to jest moja tabela i teraz będę wykorzystywał filtr zaawansowany. W jaki sposób? E, otóż jak przejdziemy sobie, ten filtr jest wykonywany w takim arkuszu pomocniczym. Też go otworzę, widzicie, jest filtr. I on polega ta, na tym, że tutaj są kryteria. To są kryteria, ja tutaj je wprowadzam. Tutaj y, kopiuję dane i taki filtr stosuję, można powiedzieć, dwuetapowy. Tutaj kopiuję sobie nazwy pliku, opisy i dodatkowo tutaj <clears throat> kopiuję same nazwy, same opisy tych plików. I teraz zobaczcie, jak wygląda makro. Przechodzimy sobie do strony kodowej i najpierw zobaczymy worksheet change, tak? Czyli to jest zdarzenie. Jest intersect, czyli odwołuje się do zmiany komórek w E sześć do F sześć i wykonywane jest na początku tak. Na początku wprowadzam parametry, czyli do W S filtr E dwa wprowadzam imię i nazwisko, ale teraz uwaga, nie jest tak samo z pinem. Dlaczego? Jeżeli by tutaj nie było pinu, czyli byłoby puste, to gdybyśmy tak zostawili, to wówczas filtr zaawansowany pomija to kryterium i on by mi wyświetlił wszystko. W tym wypadku, ponieważ mam liczby, to ja wprowadzam taki, można powiedzieć, fejkowy pin X i wtedy już filtr no, nie zwróci mi wyników, a jeżeli pole nie jest puste, to wprowadzam dokładnie tą wartość i potem wywołuję mi filtr, czyli wywołuję z tego samego arkusza procedurę filtr.
I tutaj zobaczcie, są dwie procedury filtru zaawansowanego. Ta, tak jak mówiłem, kopiuje wyniki do właśnie do W S filtr, do arkusza tego pomocniczego, a ta procedura do mi range, czyli jeżeli tu jest mi, to do loginu, do komórki E jedenaście, czyli zobaczcie, tutaj mam E jedenaście opis i tu mam same opisy. Czyli w skrócie, co się dzieje, jeśli ja mam jedną tabelę, tutaj jakąś taką, prawda? Tutaj dam sobie kryteria, tak? I tutaj mam jakieś kryteria, to tutaj mogę mieć wyniki. Tak działa w ogóle filtr zaawansowany, czyli ja o te dane wrzucam sobie tu do kryteriów i dzięki temu, co się dzieje, te dane przechodzą mi tutaj. Taka jest tutaj logika właśnie tego filtru zaawansowanego i zobaczcie, jeżeli podam właściwy filtr, właściwy pin, enter, uruchamiane zdarzenie, od razu mam listę. I teraz do czego ja potrzebuję tą listę? No właśnie, po to, żeby otworzyć sobie arkusze. I teraz mam drugie makro, tutaj przycisk. Muszę stanąć tutaj na takiej, na jednym z tych wierszy. Robię prawy przycisk, przypisz makro, od razu przejdziemy, edycja i zobaczcie, sub, arkusz otwórz. Tutaj wprowadzam sobie jeszcze zmienne R, aktywny wiersz. Gdyby był błąd, to idzie na koniec. I teraz zobaczcie, arkusz to się równa się W S filtr cells R. Aha, no właśnie, słuchajcie, tu zrobiłem sobie taki trochę trik, ponieważ ja tutaj w tym miejscu wyświetlam tylko pola opisowe, tak? To jest opis, który niekoniecznie równa się nazwie pliku, tak? Nazwie, przepraszam, arkusza. I żeby odnaleźć nazwę arkusza, to ja idę tutaj do wiersza, do arkusza W S filtr, do wiersza minus dziesięć niżej, bo zobaczcie, tam w filtrze, w filtrach, jak tutaj podatki mam w wierszu dwanaście, czyli tutaj, to wejdziecie sobie, jeżeli wejdziemy sobie do filtru tutaj, to zobaczcie, że podatki będą właśnie w arkuszu numer dwa, bo tu się zaczyna od pierwszego wiersza, a w loginie idę sobie od jedenastego, tak? Taki sobie zastosowałem trik. Takie dodatkowe trochę utrudnienie, no mógłbym sobie to zdecydowanie uprościć i tu tylko naz-, rzucać nazwy arkusza, ale gdyby te nazwy arkuszy były takie trudne, skomplikowane, to ja zastosowałem sobie taki układ, że odwołuję się właśnie do innego, innego arkusza. No i tyle. I teraz robię set arkusz równa się this workbook sheets arc i potem robię with arkusz i robię, no właśnie, pierwsza to robię sobie, że visible równa się Excel sheet visible. To jest właśnie polega na tym, że ponieważ ten arkusz był odkry-, ukryty, to ja go najpierw muszę dać cechę, że on jest odkryty, a potem select, czyli go wybieram, potem set arkusz równa się nothing. Tu jeszcze sobie ustawiam zooma, ale to tylko dlatego, że ja teraz jak nagrywam na ekranie dotykowym, to czasami są takie dziwne zachowania ekranu dotykowego, że on dobrze tego nie skaluje. To tak sobie dodałem tylko ćwiczeniowo. No i tyle. I słuchajcie, tak to działa. I zobaczcie, teraz jak robię otwórz arkusz, to arkusz się ukrywa. I teraz kolejny, ostatni trik, w jaki sposób jest to ukrywane. Otóż, jeżeli wejdziemy sobie do każdego arkusza, to w każdym arkuszu jest jeszcze dodane makro Private Subworksheet Deactivate, czyli kiedy deaktywuję, to on zawsze nadaje mu me visible. Me visible oznacza, że me odnosi się do mnie samego, czyli do arkusza, w którym to się znajduje, czyli na przykład do podatków. Excel Sheet Very Hidden, czyli nadaje cechę tą very hidden. I to jest o tyle dobre, że nieważne, czy ja wracam za pomocą takiego przycisku, a ten przycisk to jest prosty przycisk, który mówi tylko W S Login Select, tak? Ale jeżeli ja deaktywuję ten arkusz, to tamten arkusz automatycznie jest ukrywany. No i słuchajcie, to jest cała filozofia. Jak widać, parę linijek kodu, nie jest to skomplikowane, no a można zrobić sobie takie różne ciekawe rzeczy. Dajcie znać w komentarzach, w komentarzach, czy to Wam się przyda, czy widzicie jakieś tutaj zastosowania. No zawsze można to zastosować w jakichś innych rozwiązaniach. No i cóż, zapraszam na kolejne odcinki, a gdybyś jeszcze nie subskrybował tego kanału, to gorąco zachęcam, kliknij dzwoneczek, to też będziesz na bieżąco informowany o moich kolejnych filmach. Pozdrawiam bardzo serdecznie, życzę miłego weekendu, trzymajcie się. Pozdrawiam, Tomek.